Wybierając pianę do montażu, kierujemy się wydajnością, wygłuszeniem, które ona daje.
Piana musi w miarę szybko twardnąć i też nie może rozciskać ościeżnicy, bo akurat montujemy drzwi.
Najważniejsze, żebyś nie było przepustów w pianie w środku, żebyś piana była elastyczna, bardzo mocno elastyczna, żebyś okno mogło pracować.
Bardzo istotne dla mnie jest jej rozprężność, to jak ona się zachowuje po wyschnięciu i jej parametry, akustyka i jak ona jest zwarta w środku.
Wybierając na przykład pianę, muszę zwrócić uwagę na jej parametry. No i co jest ważne, w jaki sposób należy ją stosować, bo to jest też klucz. Sam produkt jest super, no ale wymaga też wiedzy montażowej, tak? Dlatego duży szacunek dla firmy Selena za to, że tak dużo wkłada pracy w to, żeby edukować monterów, jak poprawnie wykonywać ten montaż stolarki przy użyciu piany wins.